Przyniosłem taką książeczkę. <clears throat> Ona wygląda bardzo archiwalnie, ponieważ druk jest strasznie archiwalny, wtedy jeszcze numery kont miały tylko osiem cyfr. To się nazywa Karta Rejestracyjna Polskiej Federacji Dyskusyjnych Klubów Filmowych. Otóż dnia piątego września tego roku w kinie Agrafka został zarejestrowany D K F Rozpięci. Nowy D K F w Krakowie, zobaczymy, co z tego wyniknie. Przekazuję tęże kartę rejestracyjną, jeszcze nie opłacone składki, no ale to będziemy tego pilnować, na ręce szefów kina Bogdan Balicki i Robert Skrzydlewski.
Działa? Tak. Tak działa? Dobry wieczór. My wyjdziemy sobie, bo zrobiliśmy sobie takie fajne schody. Wyjdziemy sobie na górę. Maćku, bardzo dziękuję za, te, za, te, za ten wstęp. Jesteśmy strasznie straumowani, i, ale strasznie szczęśliwi. Ja już dzisiaj byłem tak zmęczony, że myślałem, co ja wam Państwu powiem. Strasznie się cieszę, że przyszliście tutaj. Nie wiem, dlaczego stoicie. Są jeszcze miejsca wolne, na pewno można usiąść. Powiem tak. Jeszcze pół roku temu, nawet cztery miesiące temu, nie wiedziałem, że to marzenie się kiedyś spełni, że, bo tak można to powiedzieć, że to jest właśnie spełnione marzenie, że to kino powstanie. Namówił mnie do założenia fundacji Bogdan i podchodziłem do tego różnie. Byłem trochę w takiej sytuacji też e, zawodowej, e, troszeczkę na, e, troszkę zdołowany, troszeczkę nie wiedziałem, co będę jeszcze robił. Prowadziłem, prowadziłem, cały czas prowadzę redystrybucję filmów. E, miałem już dużo wolnego czasu, trochę się nudziłem, ale strasznie Ci, Bogdan, dziękuję za to, że, że, że zapaliłeś mnie tą fundacją, a fundacja jakby ma swoje cele, a tym celem było stworzenie też miejsca dla nas i to jest właśnie to miejsce, to jest właśnie Kino Agrafka. Bardzo dziękuję, bo, bo yy, za to, że to Ty byłeś tak naprawdę architektem tego kina, kierownikiem budowy, <laughs> majstrem, yy, brygadzistą, wykonawcą. Serdecznie dziękuję z tego miejsca y, wszystkim tym, którzy nam tutaj pomogli. Naszym rodzicom, naszym przyjaciołom, naszym znajomym, kolegom. To oni skręcali, szyli, przycinali, wiercili y, po to, żeby ktoś tu, żeby Państwo mogli tutaj przyjść i y, mam nadzieję, że Wam się podoba ta sala y, naszego kina. Bo my jesteśmy z niej dumni, dużo mówiąc.
Drodzy Państwo, serdecznie witam. Jest mi naprawdę miło Państwa powitać w tym miejscu. Cieszę się z tego strasznie ogromnie i faktycznie zapraszamy Państwa, jak już się narodzimy, jak już Państwo zobaczycie pierwszy krzyk kina Agrafka, zapraszam na pępkówkę skromną tutaj przy sali. Pozostało mi chyba tylko i wyłącznie powiedzieć zapraszam.
Ja jeszcze mam jedno, Zbigniew Firek, to dla ciebie, ty jesteś prezesem D K F-u, gdzie jesteś Zbyszku? Zbyszku, zapraszam cię, to dla ciebie jest, wiesz, D K F rozpięci. To ty jesteś też założycielem tego D K F-u.
Chodź się pokaż, chodź się pokaż.
Prawie tak stary jak Kino Wanda.
Mały wielki człowiek.
Dobry wieczór Państwu. Zbyszek to jest y, kiniarz, stary kiniarz y, świętej pamięci Wandy, jak zawsze podkreślasz to, tak? I przedłużamy. Nie jesteśmy mówcami, nie jesteśmy medialni. Zapraszamy serdecznie na pierwszy seans, pierwszy krzyk w kinie Agrafka. Zapraszamy.